Jakie dokumenty wymaga od nas bank, aby wydać ostateczną decyzję kredytową? Witam Cię, ja nazywam się Ronald Szczepankiewicz i opowiem Ci dzisiaj, jakie dokumenty trzeba zebrać do wniosku, aby otrzymać kredyt mieszkaniowy. Zanim jednak zaczniemy, dwie ważne informacje. Po pierwsze, nagranie, które właśnie oglądasz, jest piątym odcinkiem serii Kredyty hipoteczne z moim udziałem. W poprzednich odcinkach mówiłem o najważniejszych pojęciach związanych z kredytem oraz jak wygląda krok po kroku zakup nieruchomości na rynku pierwotnym i na rynku wtórnym. Jeżeli nie widziałeś tych odcinków, zachęcam Ciebie do nadrobienia zaległości. Linki znajdują się w opisie pod filmem. Po drugie, chciałbym, aby ten odcinek nie był za długi, więc dlatego, jeżeli chciałbyś poznać dokładną checklistę dokumentów potrzebnych w zależności od Twoich źródeł dochodu oraz typu nieruchomości, zachęcam Cię do zajrzenia do narzędzia Lendi o nazwie Ekspert Online, które sprawdzi dla Ciebie zdolność kredytową, pokaże najlepsze oferty z rynku kredytów hipotecznych i przygotuje dla Ciebie kompletną checklistę wymaganych dokumentów do wniosku. Bezpłatny dostęp do Eksperta Online znajduje się obok filmu. Ok, tyle z ogłoszeń, zaczynajmy. A zatem, jakie dokumenty są wymagane do wniosków o kredyt mieszkaniowy? Dokumenty te możemy podzielić na następujące kategorie. Dokumenty osobowe, dokumenty finansowe i dokumenty dotyczące nieruchomości. Zaczynając od pierwszej kategorii, dokumenty osobowe dotyczą oczywiście wszystkich wnioskodawców i są to dokumenty mające na celu potwierdzenie Twojej tożsamości. A więc dowód osobisty, drugi dokument tożsamości, w przypadku małżeństw z rozdzielnością majątkową stosowny dokument potwierdzający ten fakt, a w przypadku rozwodów orzeczenie sądu o rozwodzie. Przechodzimy do drugiej kategorii, dokumenty finansowe. To oczywiście dokumenty, które dotyczą Twoich dochodów, a tym samym Twojej zdolności kredytowej. Chciałbym, abyś zrozumiał, że tak jak i w przypadku dokumentów osobowych, tak i w przypadku dokumentów finansowych, ta lista dotyczy wszystkich kredytobiorców. Tych dokumentów jest całkiem sporo, dla każdego rodzaju źródła dochodu są inne, dlatego pozwól, że szczegółowo rozwinę tylko dwa najpopularniejsze źródła dochodów, a więc umowa o pracę oraz działalność gospodarcza. Zatem lista wymaganych przez bank dokumentów dotyczących umowy o pracę składa się z dwóch najważniejszych punktów. Po pierwsze jest to zaświadczenie o dochodach. Jest to dokument, który należy dostarczyć do banku na stosownym druku bankowym. Dla każdego z banków jest on inny, z tego powodu przed zebraniem dokumentów powinieneś już wiedzieć, do których banków chcesz je złożyć. Pamiętaj, aby podpisać się na zaświadczeniu. Brak podpisu jest jednym z najczęstszych błędów popełnianych przez kredytobiorców.
Drugi z dokumentów a propos umowy o pracę jest to wymaganych przez bank, jest to pełen wyciąg z rachunku bankowego, na który wpływa Twoje wynagrodzenie. Najczęściej bank wymaga wyciągu z trzech miesięcy, ale niektóre banki mogą poprosić wyciągu z sześciu miesięcy. Ok, przejdźmy do drugiego, najbardziej popularnego wśród kredytobiorców źródła dochodu, a więc przechodzimy do działalności gospodarczej rozliczanej poprzez Księgę Przychodów i Rozchodów. Dla tego źródła dochodów lista dokumentów jest już dłuższa i obejmuje pozycje takie jak zaświadczenie Z U S-u i Urzędu Skarbowego o niezaleganiu z podatkami, aktualny wyciąg z Centralnej Ewidencji Działalności Gospodarczej, P I T za poprzedni rok obrachunkowy, wyciąg z rachunku firmowego, Księga Przychodów i Rozchodów za obecny i poprzedni rok obrachunkowy, informacje o odpisach amortyzacyjnych, jeżeli takie występują przy tym źródle dochodów. Na koniec zostały nam jeszcze dokumenty dotyczące nieruchomości. Tu również w zależności od typu kredytowanej nieruchomości dokumenty będą różne. Zgodzisz się ze mną, że inne dokumenty będą potrzebne przy budowie domu, a inne przy zakupie mieszkania. Z tego powodu skupię się na jednej z najbardziej popularnej kategorii nieruchomości na rynku polskim, a więc skupię się na checkliście, którą bank wymaga w przypadku zakupu mieszkania z rynku wtórnego. Ok, o jakie dokumenty poprosi Cię bank? Przede wszystkim poprosi Cię o umowę przedwstępną ze zbywcą. Tak jak wspominałem, na rynku wtórnym może to być umowa cywilnoprawna w formie cywilnoprawnej, czy też w formie aktu notarialnego. Bank poprosi również Ciebie o dokument potwierdzający wniesienie wkładu własnego, czyli na przykład potwierdzenie przelewu. Poprosić może również o odpis księgi wieczystej nieruchomości, jeżeli ta występuje. Poprosi, idąc dalej, o akt notarialny lub inny dokument potwierdzający prawo własności zbywcy do nieruchomości. Zaświadczenie ze spółdzielni czy też wspólnoty mieszkaniowej o braku zaległości i o ewentualnym braku przeciwwskazań do założenia księgi wieczystej, jeżeli ta istnieje. Bank może Ciebie również poprosić o wycenę nieruchomości, czyli o operat szacunkowy. Jeżeli go nie dostarczysz, bank zleci taką wycenę na Twój koszt. Ok, zwróć proszę uwagę, że lista dokumentów jest dość obszerna, a nie wymieniłem przecież wszystkich typów dochodów, czy też wszystkich typów nieruchomości. Zatem, jeżeli chciałbyś dowiedzieć się więcej na temat kredytów hipotecznych, zachęcam Cię do zapoznania się z narzędziem Lendi o nazwie Expert Online, który oprócz policzenia zdolności kredytowej, sprawdzenia najlepszych ofert bankowych, pokaże Ci również szczegółową checklistę dokumentów wymaganych przez banki. Co więcej, będzie to dokładnie ta sama lista, którą wymaga konkretny bank.
Dostęp do eksperta online znajdziesz obok filmu. Jeżeli natomiast chciałbyś dowiedzieć się więcej, jeszcze więcej na temat kredytów hipotecznych, zachęcam Ciebie do zapoznania się z moją książką Tajna broń kredytobiorcy, w której rozłożyłem na czynniki pierwsze temat związany z zakupem nieruchomości na kredyt mieszkaniowy. W tym odcinku to już wszystko. Jeżeli podobał Ci się ten materiał lub masz pytania, napisz o tym proszę w komentarzu pod filmem. To wszystko, do zobaczenia. Cześć!